Witajcie na kanale Bankowe A B C. Zapraszamy na kolejny odcinek bloga. Dziś przyjrzymy się tematowi osobistego konta inwestycyjnego, w skrócie O K I, które zostało ogłoszone przez Ministerstwo Finansów. Ma to być największa w historii ulga dla oszczędzających i pierwsze rozwiązanie, w którym państwo realnie wspiera inwestowanie.
Dokładnie tak. Minister Finansów i Gospodarki Andrzej Domański przedstawił O K I jako odpowiedź na potrzebę zwiększenia inwestycji i innowacji w Polsce, a także na niski udział inwestycji na rynku kapitałowym w oszczędnościach Polaków. Celem jest pobudzenie oszczędności, wzrost zamożności gospodarstw domowych i rozwój krajowego rynku kapitałowego.
Brzmi to bardzo zachęcająco, zwłaszcza w kontekście popularnego tematu inwestowania bez podatku. O K I to nowe, dobrowolne rozwiązanie, które umożliwia inwestowanie do stu tysięcy złotych bez podatku od zysków kapitałowych.
Należy jednak pamiętać, że w ramach tego limitu jedynie do dwudziestu pięciu tysięcy złotych można ulokować w lokaty i obligacje oszczędnościowe. Natomiast dla nadwyżki powyżej stu tysięcy złotych obowiązywać będzie niski podatek od aktywów w wysokości od ośmiu dziesiątych do dziewięciu dziesiątych procent wartości inwestycji.
Ciekawostką jest, że koncepcja O K I opiera się na popularnym szwedzkim systemie I S K, czyli Investeringssparkonto, z którego korzysta aż czterdzieści procent dorosłej populacji Szwecji. Wprowadzony został w dwa tysiące dwunastym roku i cieszy się ogromną popularnością.
W ramach O K I będzie można inwestować w szeroki wachlarz instrumentów finansowych, w tym akcje, obligacje, fundusze inwestycyjne oraz E T F-y. Ministerstwo Finansów uważa to za efektywne narzędzie do budowania majątku Polaków i finansowania wzrostu gospodarczego. Szacuje się, że w ciągu pierwszych trzech lat do O K I może wpłynąć około stu miliardów złotych.
Kluczową kwestią jest jednak relacja O K I do podatku Belki. Ministerstwo Finansów wyraźnie podkreśla, że podatek Belki pozostaje w niezmienionej formie. O K I nie jest zatem generalną reformą czy zniesieniem tego podatku, lecz osobnym produktem oszczędnościowym, na którym będzie można oszczędzać z wyłączeniem zysków kapitałowych do określonej kwoty.
Oznacza to, że wszystkie inwestycje poza osobistym kontem inwestycyjnym nadal będą podlegać standardowemu opodatkowaniu od zysków kapitałowych. Osoby, które nie zdecydują się na założenie O K I lub przekroczą jego limity, wciąż będą ponosić pełne obciążenie podatkiem Belki. To nie jest powszechna ulga, lecz specyficzne narzędzie.
Spójrzmy na limity. Choć sto tysięcy złotych bez podatku to znacząca ulga dla bardziej zamożnych inwestorów lub tych z większym portfelem inwestycyjnym, Każda nadwyżka ponad ten próg będzie objęta wspomnianym już podatkiem od aktywów. Co więcej, limit dwudziestu pięciu tysięcy złotych na lokaty i obligacje oszczędnościowe może nie wystarczyć, aby znacząco zmienić strukturę oszczędności najbardziej konserwatywnych Polaków, zwłaszcza że ponad połowa oszczędności Polaków nadal ulokowana jest w gotówce i depozytach bankowych.
Ministerstwo Finansów wyraźnie zaznacza, że najbardziej zależy im na tym, aby ludzie wybierali akcje i instrumenty rynku kapitałowego, ponieważ z punktu widzenia gospodarki te inwestycje są najbardziej korzystne, umożliwiając polskim firmom pozyskiwanie finansowania. Niższy limit na lokaty i obligacje może być postrzegany jako ukryta zachęta do bardziej ryzykownego inwestowania na giełdzie i budowania tak zwanej equity culture, czyli kultury inwestowania w akcje i inne instrumenty kapitałowe.
Ministerstwo Finansów przedstawiło przykłady potencjalnych korzyści. Przy inwestycji pięćdziesięciu tysięcy złotych i stopie zwrotu pięć procent obecny podatek od zysków kapitałowych wyniósłby czterysta siedemdziesiąt pięć złotych, z O K I zero złotych. Przy tej samej kwocie i stopie zwrotu dziesięć procent podatek wyniósłby dziewięćset pięćdziesiąt złotych, z O K I również zero złotych.
Ważnym aspektem O K I jest wymóg wpłacania nowych środków. Oznacza to, że aby skorzystać z ulgi, inwestorzy posiadający już akcje, obligacje czy jednostki funduszy inwestycyjnych musieliby je najpierw sprzedać, a następnie wpłacić gotówkę na rachunek O K I. Taka operacja, zwłaszcza w przypadku istniejących inwestycji z zyskiem, natychmiast wygenerowałaby konieczność zapłaty podatku Belki od tych zysków, co może stanowić istotną barierę.
Kwestia możliwości posiadania więcej niż jednego konta O K I nadal będzie przedmiotem dyskusji i konsultacji. Jeśli zostaną dopuszczonych wiele kont, pojawia się pytanie, jak państwo będzie egzekwować limit stu tysięcy złotych dla wszystkich rachunków na osobę, co może prowadzić do złożoności w rozliczeniach.
Przewiduje się, że wprowadzenie O K I nastąpi w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Szacowany ubytek w budżecie państwa z tytułu wprowadzenia oszczędnościowych kont inwestycyjnych to około od dwustu pięćdziesięciu do trzystu milionów złotych w pierwszym pełnym roku działania, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Chociaż Ministerstwo Finansów traktuje to jako inwestycję w gospodarkę, jest to realny spadek dochodów budżetowych.
Osobiste konto inwestycyjne, pomimo promowania go jako znaczącej ulgi, budzi głębokie zastrzeżenia i sceptycyzm wśród ekspertów rynkowych. Kluczową wadą jest brak możliwości bezkosztowego przeniesienia już posiadanych aktywów na nowe konto, co czyni to rozwiązanie mało atrakcyjnym dla aktywnych uczestników rynku.
Ponadto ustalony limit stu tysięcy złotych na wszystkie rachunki jest postrzegany jako zbyt niski dla wielu inwestorów, a brak jego automatycznej waloryzacji oznacza, że inflacja szybko zmniejszy jego realną wartość. Istotne obawy budzi również mechanizm opodatkowania aktywów powyżej stu tysięcy złotych, który zakłada naliczanie daniny niezależnie od tego, czy inwestor wypracował zysk, czy poniósł stratę.
Długi horyzont czasowy wdrożenia, planowany na połowę dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, wzmaga niepewność co do faktycznej realizacji projektu. Całość obrazu pogarsza bardzo słaba komunikacja ze strony rządu w kwestiach związanych z reformą podatku od zysków kapitałowych, co podważa zaufanie do nowego rozwiązania i utrudnia zrozumienie jego zasad.
W efekcie O K I jest traktowane raczej jako ograniczone uzupełnienie istniejących form oszczędzania, przeznaczone głównie dla początkujących inwestorów, a nie jako fundamentalna zmiana, która miałaby rozwiązać kompleksowe problemy polskiego rynku kapitałowego.
Podsumowując, osobiste konto inwestycyjne to bez wątpienia krok w kierunku zachęcania Polaków do inwestowania i ma potencjał, by zasilić polską gospodarkę znaczącymi środkami. Jest to forma ulgi podatkowej, która może przynieść realne korzyści dla wielu oszczędzających.
Niemniej jednak ważne jest, aby pamiętać, że nie jest to zmiana w samym podatku Belki, który nadal obowiązuje dla wszystkich innych form inwestowania i w przypadku przekroczenia limitów O K I. Ograniczenia kwotowe, wymóg nowych środków oraz potencjalna złożoność przy wielu kontach mogą stanowić wyzwania, które sprawiają, że O K I, choć korzystne, nie jest uniwersalnym rozwiązaniem problemu opodatkowania zysków kapitałowych w Polsce.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe A B C, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat finansów. Link w opisie filmu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.